Międzynarodowe SEO. Jak optymalizować stronę pod kątem różnych rynków? Jeśli planujesz ekspansję na zagraniczne rynki, międzynarodowe SEO jest kluczowym elementem strategii. Optymalizacja strony dla różnych krajów i języków to nie tylko tłumaczenie treści. Warto również dostosować meta tagi, słowa kluczowe oraz linkowanie do specyfiki każdego regionu. Polecamy korzystanie z tagów hreflang, które informują wyszukiwarki o wersjach językowych strony i ich odpowiednim przeznaczeniu dla poszczególnych krajów. Międzynarodowe SEO pozwala lepiej dotrzeć do odbiorców z różnych kultur, co zwiększa szanse na skuteczną penetrację rynku. Dobrze przemyślana strategia SEO umożliwia osiągnięcie widoczności na skalę globalną przy zachowaniu lokalnego charakteru treści. Obserwuj profil media4web.pl. Teraz co 3 dni przez rok tłumaczymy hasła marketingu online.